Jak się zmieni rolnictwo pod wpływem zmian klimatu? W suchej, nienawodnionej ziemi nie urośnie żadna roślina i nie będzie plonów. By utrzymać rośliny w dobrej kondycji, muszą rosnąć w glebie zasadowej lub obojętnej P H sześć do siedem, bogaty w składniki mineralne. Gleba musi być odpowiednio nawodniona, dlatego też ludzie muszą ograniczyć zużycie wody. By rolnicy zarobili na sprzedaży swoich plonów, muszą dbać, by były one bogate i wartościowe. Bez odpowiedniego nawożenia, nawodnienia plon będzie słaby i rolnicy nie utrzymają swoich rodzin. Zmiany w klimacie, ocieplenie, powodują wydłużenie wzrostu roślin, wegetacja. Mogą doprowadzić do obumarcia roślin przez na przykład mróz, suszę, długotrwałe opady deszczu, gradobicie. Od późnej wiosny do jesieni mogą występować gwałtowne i ulewne burze powodujące podtopienia i powodzie, wichury, huragany i tornada, co powoduje całkowite zniszczenie plonów. W upalne dni kable przewodzące prąd między słupami obniżają się, iskrzą. Spadające iskry mogą prowadzić do samozapłonu, wskutek czego plon może całkowicie spłonąć. W czasie intensywnych opadów deszczu lub ulew może dojść do zniszczenia struktury gleby na jej powierzchni przez rozmycie agregatów glebowych. Podczas podtopień lub powodzi dochodzi do zamierania mikroorganizmów tlenowych żyjących w glebie. Choroby roślin i zbóż rozprzestrzeniają się szybciej, gdy plony są gęściej posiane, niż gdy są dalej posiane od siebie. Wysoka temperatura powietrza powoduje niekorzystne procesy fizjologiczne u roślin, takie jak więdnięcie. Rośliny są uszkodzone, dochodzi do oparzeń słonecznych, a nawet do całkowitego uschnięcia rośliny. Do zniszczenia upraw może dojść przez zalania pól wskutek intensywnych opadów deszczu. W przyszłości powstaną farmy wertykalne, pionowe. Są one formą miejskiego rolnictwa, gdzie rośliny uprawia się w zamkniętych pomieszczeniach w ściśle zamkniętych warunkach. Farmy wertykalne zajmują znacznie mniej miejsca niż tradycyjne gospodarstwa, przez co nie wyczerpują zasobów naturalnych. Produkty z takich farm nie muszą być transportowane na dalekie odległości, co wiąże się z ograniczeniem emisji C O dwa do atmosfery. Rolnictwo wertykalne skraca czas wegetacji i zwiększa ilość plonów, może też być źródłem świeżej żywności przez cały rok. Niestety rozwój rolnictwa miejskiego hamują wysokie koszty inwestycji, ponadto ich funkcjonowanie wiąże się z wysokim zużyciem energii. Ludzie wykonujący różne prace w przyszłości zostaną zastąpieni przez roboty, dotyczy to również rolnictwa. Roboty, najprawdopodobniej zasilane zieloną energią produkowaną przez panele fotowoltaiczne umieszczone na górze urządzenia, będą przemieszczały się i wyrywały chwasty lub nawoziły pola.
Chrońmy klimat i środowisko, bo planeta, na której żyjemy, to nasz dom i nasze życie.